Witam w 137 odcinku z życia królików. Jestem tutaj przy klatce z królikami. Tutaj jest Kuba, a tutaj jest ta mała samiczka. W dzisiejszym odcinku Wam powiem, dlaczego zamieniłem króliki klatkami. I potem też przejdziemy do tych młodych królików, które są w środku i też je sobie zobaczymy, jak one wyglądają. Tutaj mamy Anię, pogłaszczamy trochę Anię. Ania trochę ode mnie ucieka, ale czasami mi się daje tutaj od przodu trochę pogłaskać. Tak ona wygląda. A tutaj jest ta mała samiczka. Też się interesuje, też by chciała być pogłaskana. A więc tak, ja tutaj Wam zacznę może od tego. Otworzymy Kubę i Wam powiem, jak tutaj wygląda sytuacja. Tak, tutaj w tej klatce jest Kuba. A dlatego Kuba jest w tej klatce, a nie w tej, tutaj w tej. Dlatego, ponieważ jak tutaj przez 3 dni tą samiczkę obserwowałem, jak tutaj mieszkała sama, to też zauważyłem, że ona zaczęła gryźć i tutaj podgryzać te deski i po prostu ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby coś jej się stało, więc postanowiłem ją przenieść do klatki, do Kuby i teraz jak jest w tamtej klatce, to już nic nie gryzie, nie podgryza, a do tej klatki tak na szybko postanowiłem wpuścić Kubę. Może tutaj do tej klatki, bo ona jest trochę większa na przykład od tej klatki i może tutaj tą Malwinę bym przeniósł właśnie tutaj do tej klatki, ale to jeszcze muszę przemyśleć. Ale ogólnie tu sytuacja wygląda tak, że ta mała samiczka jak tutaj mieszkała, to ona zaczęła tutaj podgryzać te deski i te deski one były z drugiej strony, one były pomalowane farbą i ja te deski odkręciłem, tą boczną, tylną i tutaj tą odkręciłem i do góry nogami teraz przekręciłem i też tutaj od góry ściąłem je po długości, tak żeby tutaj było po prostu jakby świeże, świeże drewno, a nie takie brudne, stare. Więc tak to teraz tutaj to wygląda i w tej klatce mieszka Kuba, ale Kuba jakby no tutaj nic nie podgryza, nie gryzie tej klatki, więc tak to tutaj wygląda. Ogólnie te wszystkie moje klatki są, można powiedzieć, z takich różnych płyt, na przykład tutaj z różnych też sklejek, ze starych mebli są zrobione, więc jakby ja nie zauważyłem, żeby tutaj te dorosłe króliki kiedykolwiek gryzły te klatki, ani tu Malwina, ani Ania, ani Agnieszka. Agnieszka sobie tutaj leży. Nie zauważyłem, żeby kiedykolwiek gryzły klatki, ale zauważyłem po prostu, jak obserwowałem tutaj tą samiczkę przez te 3 dni, to zauważyłem, jak zaczęła właśnie podjadać tutaj te deski, które są tutaj po bokach i z tyłu. No i też nie mogę sobie już na to pozwolić, żeby coś się tej samiczce stało, więc po prostu postanowiłem ją przenieść. Jak teraz przeniesiona do tej klatki, to tutaj nie zauważyłem, żeby podgryzała drewno. Może zaczniemy od tego, że nakarmimy Kubę. Tak, tutaj u góry mam trawę. Tak, tutaj mamy trawę, podamy trawę, chociaż króliki już dzisiaj dostały trawę, więc też się staram takie małe ilości raczej tej trawy podawać, tak żeby ta trawa tutaj się nie zepsuła. Tak, taką małą garść. Zobaczymy, czy Kuba będzie zajadał. Zobaczymy.
Tak, Kuba sobie ładnie zajada, pogłaszczemy jeszcze. Teraz przejdziemy tutaj może do tej samiczki. Tak. Otworzymy drzwi. Pogłaszczemy tą małą samiczkę. Tak ona wygląda. Ona się tutaj, można powiedzieć, że ona biega, normalnie się zachowuje, nic jej nie jest. Ładnie trawę je. Może tutaj trochę też trawy włożymy. Tak, też nie za dużo. Dobra, tyle jej musi wystarczyć. Tak, tu ma trawę, zobaczcie sobie, ładnie je. Tak ona wygląda. Pogłaszczemy. Tu mamy Malwinę, tu mamy Agnieszkę, tu mamy Anię. Otworzymy Malwinę i Malwinie też podamy trawy. Tak, taką jedną garść tutaj wrzucimy. Pogłaszczemy też ładnie Malwinę. Tak, Malwina bardzo lubi być głaskana. Tak, ona się nie rusza, jak jest głaskana. Tutaj ta malutka samiczka sobie zajada. Malwina czy też będzie jadła, czy nie? Zaraz zobaczymy. Tutaj Kuba zajada. To teraz damy może Ani, bo Ania się tu bardzo mocno wychyla. Tak. Taką jedną garść tutaj położę. Tutaj Ania też miała paśnik zamontowany na siano w tym miejscu. To był paśnik dokładnie taki sam jak tutaj ten, który jest u Agnieszki. Tak ten paśnik wygląda. I jak tutaj przez kilka dni obserwuję, jeszcze to może zaraz wam powiem, tylko Agnieszce też podam trochę trawy. Tak, zabierzemy taką jedną garść, tutaj włożymy. Jak obserwowałem też tą małą samiczkę, jak ona tutaj mieszkała w tej klatce, to raz zauważyłem, jak po prostu taka dzika pszczoła, to nie była osa, tylko pszczoła, i ona tutaj przyleciała i tutaj do tego paśnika, po prostu tutaj w te miejsce postanowiła wejść, tutaj do środka. I się tak trochę przestraszyłem, że po prostu może zrobić gniazdo, jakieś pszczoły dzikie mogą zrobić gniazdo, więc dlatego po prostu ten paśnik u Ani zdecydowałem się zdjąć. Myślę, że kilka dni po prostu Ania będzie bez paśnika, a siano jej bezpośrednio tutaj daję do tego pojemnika też na zboże, więc zawsze ma dostęp do siana, a jak kilka dni będzie bez tego paśnika, to nic jej się nie stanie, a na pewno to po prostu to utrudni pszczołom, dzikim osom wybudowanie gniazda, więc tak tutaj wygląda. Tutaj, zobaczcie, tylko to jest Malwina, muszę uważać, żeby do tej samiczki tutaj nie wskoczyła. Dobra, Malwina sobie tutaj idzie pobiegać. A tutaj ogólnie to nie było tak, że też nie wiem, cały czas osy przylatywały i jedna za drugą tutaj wchodziła, więc to na pewno żadnego gniazda ona jeszcze nie zbudowała, ale po prostu raz zauważyłem, jak jedna pszczoła tam się udała, tutaj w te miejsce dokładnie. I po prostu zdecydowałem się zdemontować ten paśnik. Tak to wyglądają króliki. Króliki sobie ładnie zajadają. Tutaj jest ta mała samiczka. Jeszcze może chwilę Wam ją pokażę. I zaraz przejdziemy do tych malutkich królików od Haalanda i zobaczymy, jak one wyglądają. Z Ania jeszcze trochę Anię pogłaszczymy.
Agnieszkę pogłaszczemy i Kuba pogłaszczemy. I jeszcze muszę iść po Malwinę, bo Malwina już mi uciekła, więc zaraz sobie Malwinę z powrotem przyprowadzę, ale na pewno tutaj te drzwi muszę na dole zamknąć od tej samiczki i od Kuby też zamknę na chwilę, żeby mi nie wyskoczył, bo wolę po prostu mieć tutaj pod kontrolą i idę po Malwinę. Tak, tutaj jest Malwina. Malwina sobie tutaj biega po trawie. Tak ona wygląda. Możemy co chwilę ją poobserwować. I zaraz pójdziemy do Halanda. Tak, tutaj idzie Malwina. Zobaczcie, Malwina sobie sama wskoczyła do klatki. Tak tutaj wygląda. Malwinę też pogłaszczemy. Ładnie Malwina sobie tutaj może siedzieć. Tutaj jest ta malutka samiczka, też sobie zajada. I pozostałe króliki też sobie ładnie chrupią trawę. Widzimy się już teraz u młodych królików. Jestem teraz tutaj w budynku gospodarczym u młodych królików. Tak one wyglądają. Zobaczcie, one sobie biegają po całej klatce. Już jakby w ogóle tutaj w tym miejscu nie ma gniazda. Ja zauważyłem, że one w nocy nawet tutaj śpią, bo matka zwykle śpi tutaj, a one śpią tutaj obok matki, albo jak matka śpi tu, to one śpią tutaj przed matką. Tak tutaj wygląda sytuacja. Ja sobie może tutaj usiądę i zaraz zobaczymy, jak te malutkie wyglądają z bliska. Tak, tu otworzymy drzwi. To wygląda Haaland. Pogłaszczemy Haalanda ładnie. Haaland też bardzo lubi być głaskany. To jest samiczka. Pogłaszczemy ładnie samiczkę i tak są tutaj, tak wyglądają malutkie. Zobaczcie. Ten jest taki, można powiedzieć, trochę ciemniejszy, a na przykład tamten jest ciut jaśniejszy. Tak te króliczki wyglądają. Może tu jedną ręką głaszczę samicę. Tak, trzeba ją ładnie pogłaskać przez całą długość ciała. I zaraz będziemy te króliki karmić. Tutaj mam uszykowaną paszę dla matek karmiących. Jak ją wsypię, to prawdopodobnie Haaland od razu będzie zajadał. Tak, wsypałem to od razu samiczka się przesunęła i zaczęła tą paszę zajadać. A tutaj mam zboże, też trochę zboża dosypiemy. Tak to wygląda sytuacja. I tutaj są te malutkie króliki. Może postaram się jednego chwycić, ale one są dość szybkie, mogą mi uciekać. Zobaczcie, ten tutaj się mnie nie boi. Zobaczcie, jakie one są już duże. One dzisiaj mają swój 21 dzień życia. Mają skończone 3 tygodnie. Tak te króliczki wyglądają. Tutaj mam na moich kolanach takiego króliczka jednego włożonego. Ten akurat jest taki trochę jaśniejszy, jest podobny do matki. Ale tam też na przykład, te cztery tutaj z przodu są jaśniejsze, ale ten jeden z tyłu tam jest ciemniejszy. Tak tutaj wygląda tego małego. Tutaj możemy sobie ładnie pogłaskać. Że Wam go tak pokażę, jak on wygląda. Zobaczcie. Tak taki króliczek mały wygląda.
Są naprawdę bardzo takie przyjacielskie, nie uciekają ode mnie. Możemy sobie takiego króliczka chwycić. On też w pierwszym momencie, jak zawsze tutaj przychodzę, to są trochę płochliwe na początku. Potrafią się przestraszyć. Choć zobaczcie, na przykład teraz właśnie są te cztery, tam są w tym narożniku, bo tam czują się bezpiecznie, ale ogólnie te króliki tutaj nocki śpią w tym miejscu. I tak tu wygląda sytuacja. Ten tutaj jest widać, że taki bardziej odważny, bo się nie schował. Podamy im może trawy i zobaczymy, czy jak podam im trawy, czy postanowią wtedy króliczki wyjść z tego gniazda. Zobaczcie, tego ja tutaj nie głaskałem jeszcze wcześniej, a ten się też mnie tutaj w ogóle, ten króliczek nie boi. Tutaj mam trawę, zabiorę taką jedną garść trawy i włożymy tutaj i zobaczymy, czy te króliczki będą jadły tą trawę. Ja też staram się właśnie nie dawać zbyt dużej ilości trawy, bo po prostu no, nie chcę, żeby te króliczki im się tutaj rozchorowały, czy żeby coś im się stało, jakby za dużo trawy dostały, ale ogólnie myślę, że taką garść to jest taka, no to jest jedna duża garść. Myślę, że to Haaland bardzo dużo teraz je i potrzebuje bardzo dużo pokarmu. Potrzebuje dużo pokarmu, musi dużo jeść, żeby móc po prostu te malutkie wykarmić. Więc taką ilość trawek królik jest taki dorosły na raz w stanie zjeść, a te malutkie, no zobaczcie, ten malutki to próbuje pić od matki. Zobaczcie, matka się odsunęła i nie udało się małemu napić. A te malutkie też sobie trochę potrafią tej trawy skubnąć i coś tutaj już zjeść. Haaland wyskoczył, samica poszła tam pobiegać. A tak to wyglądają króliczki. A ten jeden, zobaczcie, ten jest taki ciemniejszy i on sobie tutaj zajada tą paszę dla matek karmiących, a pozostałe są tam. Tak to tutaj wygląda. Może sobie jeszcze raz tutaj wyjmę sobie jednego tego króliczka i wyjmę sobie tego ciemniejszego. Wydaje mi się, że ciemniejszy jest. Patrzcie, chyba tylko ten jeden jest taki ciemniejszy. Tak tutaj to wygląda, widzicie? Jest trochę różnica między tymi królikami. Ten jest ciemniejszy, ten jest trochę jaśniejszy. A tutaj te króliki, no one są też raczej jasne. Jedynie tego tutaj chcę go wyjąć, bo czemu on się tutaj tak nie rusza za bardzo? Zobaczcie, zobaczcie. Chciałem go chwycić, to mi uciekł. Muszę się bardziej wychylić. Może mi się uda go złapać. Dobra. Mam go złapanego. I tutaj wrócił teraz też Haaland. Tutaj jest ten królik. Tak on wygląda, pogłaszczemy ładnie. Tak tutaj sobie króliczki ładnie chodzą. Tu matka też ona nie jest agresywna, nie jest jakby w żaden sposób nerwowa, jak ja te króliki tutaj wypuszczam, więc myślę, że mogę tutaj trochę wypuścić sobie trochę te malutkie, pogłaskać. Nic tutaj złego się nie wydarzy. Ja sobie tutaj te króliczki obserwuję. Tutaj te malutkie sobie dwa biegają poza klatką, cztery są tutaj w środku. Też bym chciał Wam bardzo podziękować za wszystkie miłe i pozytywne komentarze pod ostatnim filmikiem. Dziękuję Wam bardzo.
Tutaj te króliczki sobie jeszcze trochę poobserwuję, jak sobie ładnie zajadają, tak one wyglądają. Zapraszam do subskrypcji, do obserwacji, do zostawienia komentarza. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Dzięki, na razie, cześć.